Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wtorek superwizyjny dla mediatorów. Jesteśmy po spotkaniu i dzisiaj zaprezentowaliśmy film, rozmowę z panią doktor Joanną Telus na temat mediacji. To bardzo ciekawa rozmowa o przeszłości, o tym, co teraz, o tym, co na przyszłość i tak wciąż dla każdego na nowo. To rozmowa na temat tego, czy warto i po co warto być mediatorem i nad czym warto się zastanowić, jakie wątki warto wziąć pod uwagę. A na pewno ten, że łatwiej jest żyć, jak się posiada taką wiedzę, jaką mają mediatorzy. Tylko jeżeli zdecydujesz o tym, żeby się kształcić, to zapytaj najpierw o podstawę, o jakąś aksjologię, o tym, na czym te mediacje się opierają, bo jak nie ma tej podstawy, to warto to przemyśleć. Podstawa jest w bardzo dobrym miejscu. U antycznych Greków, u antycznych filozofów, którzy poprzez Arystotelesa odkryli teorię środka, a to, co pomaga nam w życiu, to równie cudowne odkrycie Arystotelesa w sprawach retoryki, czyli komunikowania się i w sprawach kompetencji, czegoś, co pokazuje efektywność naszego kształcenia, że to, co nabywamy, to, czego się uczymy, połączone z praktyką, rzeczywiście działa i przydaje nam się w życiu. Do takiego dzieła bardzo zapraszamy. Zaprezentujemy cykl filmów, a tam odpowiedzi na proste pytania, które stawiane są przez przyszłych mediatorów, obecnych mediatorów, jak również takie bloki, które mówią o kształceniu z perspektywy programu, z perspektywy standardów, no i różnego typu dylematów. Także zapraszamy, obejrzyjcie nasze materiały, no i zapraszamy do nas, Szkoła Mediacji Masterclass.